Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Yy, tu znowu ja. Przepraszam, że nie było odcinków. Miałem pewne problemy z komputerem. Yy, jest jednak jest już wszystko naprawione, załatwione. Yy, mogę dalej nagrywać. Chciałem dzisiaj yy, zaprezentować wam grę pod tytułem osu. Yy, tak tylko szybko w menu mamy tutaj ranking, tutaj odtwarzacz, a to jest główne menu. Gra polega na tym, że mamy kółeczka, slidery i spinnery w odpowiednio ułożone w czasie, w odpowiednim miejscu na bitmapie. Bitmapa to jest mm, y, po prostu mapa stworzona przez kogoś z podkładem muzycznym i mm, jeżeli bitmapa jest rankingowa, to znaczy, że dobrze się w nią gra i są zaliczane punkty do oficjalnego rankingu osu. Mój ranking, można powiedzieć, że jest dość wysoki, bo jestem aż na szesnastotysięcznym miejscu, a osób grających w osu jest około trzy miliony. Yy, więc tak już pomijając to wszystko, yy, ja gram używając myszki i klawiatury. Można także używać tableta graficznego i touchpada. Nie wiem, jak się gra na touchpadzie, nigdy nie próbowałem, ale na tablecie graficznym yy, jest o wiele lepiej. Ja jednak nie mam i wolę zostać przy myszce. Yy, no więc tak, ja nie będę nic mówić jednak podczas grania, ponieważ yy, na grze trzeba się skupić, nie można po prostu mówić i grać w osu jednocześnie, bo wymaga naprawdę wielkiej koncentracji. Więc ja się wyciszę i zapraszam was do oglądania.
No więc tak, to było osu. Yy, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do oglądania następnych odcinków, które będą wkrótce, na pewno z, mm, za niedługo. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Miłego.